Bóg się urodzi wśród nocnej ciszy to najpiękniejsze polskie kolędy, które już niedługo będziemy wspólnie śpiewać, czy to w rodzinnym domu, czy w świątyni. Ale zanim złożę Państwu świąteczne życzenia, chciałbym trochę podsumować ten rok, który już mija. To był szczególny rok. W tym roku było wiele pięknych rocznic. Stulecie urodzin świętego Jana Pawła drugiego, ale też rocznica Bitwy Warszawskiej, którą często określa się mianem cudu nad Wisłą, czterdziesta rocznica powstania Solidarności i jeszcze kilka innych bardzo ważnych rocznic. Ale też obok tego wszystkiego mieliśmy, mamy go nadal i jeszcze jakiś czas będzie trwał kryzys pandemiczny. Choroba COVID dziewiętnaście nie tylko niesie ze sobą możliwość utraty zdrowia, ale też niestety niesie ze sobą śmierć. Wiele rodzin doświadczyło tego przykrego faktu w tym roku. Ale są też tacy ludzie, którzy ciężko pracują z narażeniem swojego własnego zdrowia i życia, żeby wspierać tych, którzy tej pomocy potrzebują. Myślę tutaj przede wszystkim o pracownikach służby zdrowia, o pracownikach służb ratowniczych, służb sanitarnych, ale też i o wolontariuszach i w ogóle o wszystkich ludziach dobrej woli, którzy wspierają osoby potrzebujące. Dlatego dzisiaj, Szanowni Państwo, chciałem pochylić czoło przed tymi wszystkimi i bardzo serdecznie im podziękować. Druga kwestia. W tym roku współpracowaliśmy z wieloma instytucjami w tym trudnym okresie. Chciałbym również w tym momencie bardzo serdecznie podziękować wszystkim, z którymi w trakcie pandemii współpracowaliśmy. Myślę tutaj o administracji rządowej na czele z panem wojewodą, ale też o administracji sanitarnej. Wcześniej wspomniałem o wszystkich służbach ratowniczych, organizacjach pozarządowych, samorządowcach, moich najbliższych współpracownikach. Wszystkim bardzo serdecznie za ten rok ciężkiej pracy, ale wspaniałej współpracy pragnę podziękować. Jeżeli zaś chodzi o święta Bożego Narodzenia, no one są zawsze poprzedzone wspólną wigilią rodzinną, dlatego też tradycyjnie życzę Państwu, aby to spotkanie wigilijne upłynęło w serdecznej, rodzinnej atmosferze. Natomiast kolejny dzień, Boże Narodzenie, niech będzie tym pierwszym dniem, w którym być może ujrzymy światełko w tym pandemicznym tunelu. Światełko, które doprowadzi nas do tego, że rozstaniemy się z tym okropnym okresem. Nadchodzi nowy rok. Pragnę w związku z tym wszystkim Państwu również życzyć zdrowia i wszelkiego szczęścia w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.